Dzień dobry, witam Państwa. Zapraszam serdecznie na spotkanie z Michałem Cichoszem, zarządzającym funduszem Skarbiec Spółek Wzrostowych, prekursorem właściwie na rynku tej technologii, tego sektora inwestycyjnego, a Michał jest właściwie ojcem, ojcem założycielem funduszu, pomysłodawcą. Michał, jesteśmy teraz w okresie wynikowym, czy właściwie kończymy ten okres w Stanach Zjednoczonych. Jak z Twojej perspektywy wyniki spółek z sektora technologii w Stanach?
Ten sezon wyników jest ważny z wielu aspektów i z wielu względów. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego jest ważny, warto cofnąć się do wydarzeń, które tak naprawdę były z nami od poprzedniej jesieni, czyli tak naprawdę już rok. Od poprzedniej jesieni praktycznie trwał, szczególnie w branżach innowacyjnych, w branżach I T, które są super istotne dla, dla segmentów wzrostowych, okres, który można było nazwać w cudzysłowie, w cudzysłowie recesją wydatków I T, a ona mm, polegała na tym, że skala nowego biznesu, czyli taki net, jeżeli chodzi o nowe kontrakty podpisane, mieliśmy do czynienia z ujemnymi dynamikami, które mieliśmy w ostatnich kilku kwartałach. Oczywiście całościowo nie mieliśmy recesji w I T, bo, bo stary biznes, można powiedzieć, powodował to, że te dynamiki były pozytywne, rzędu piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć procent, natomiast ten nowy biznes podpisany faktycznie był ujemny. Oczywiście mieliśmy sytuację ze zwolnieniami w branży I T, która jak zwykle była znowu prekursorem, można powiedzieć, do wydarzeń w, w reszcie gospodarki. I ten stan właśnie, można powiedzieć, trwał już cztery kwartały, czyli zatoczyliśmy swego rodzaju pętlę.
Tą planszę z wynikami możemy Państwu wyświetlić, żeby wiedzieli Państwo, o czym, o czym mówimy. No i tu ewidentnie widać, że ta recesja jakby za nami i że ta recesja de facto była, bo tu się też zastanawiamy całym rynkiem, czy ta recesja była, będzie.
Tak,
No to też jest dobre, dobre pytanie, dobra odpowiedź, gdzie, w jakim sektorze i w sektorze, w którym inwestuje Skarbiec Spółek Wzrostowych.
tak.
Przewidujesz, czy tak, taką tezę stawiasz na dziś, że ta recesja za nami i biorąc pod uwagę też właśnie te wyniki, które, które spółki podawały?
To jest bardzo ciekawy moment, bo <clears throat> z jednej strony, tak jak właśnie wynika z, z, z tego, z tego slajdu, który, który Państwo widzicie, mamy do czynienia z w tym momencie bardzo poprawiającą się bazą, można powiedzieć, poprzeczką do, do przeskoczenia w następnych czterech czy pięciu kwartałach. Ona w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, była bardzo wysoka, bo poprzedni rok to były kilkudziesięcioprocentowe wysokie dynamiki. W tym momencie będziemy się porównywać do dynamik, można powiedzieć, ujemnych, jeżeli chodzi o nowo, nowo podpisany biznes, a więc no, stosując taką, można powiedzieć, łatwą symbolikę, nawet nie będziemy musieli wysoko skakać, wystarczy, że podniesiemy się po prostu na palcach, tak? I już powinniśmy zaliczyć przyspieszenie dynamik rozwoju, co w branżach innowacyjnych i percepcji rynku w stosunku do nich jest, można powiedzieć, bardzo potrzebne, ponieważ przyspieszenie dynamik rozwoju to zawsze rynek lubi tego typu wydarzenia i, i docenia, można powiedzieć, spółki w takim momentum, w opozycji do tego, co się działo w, w, w ostatnich kwartałach i co jest jakby super istotne. Branża właśnie I T jako jedna, można powiedzieć, z niewielu, tą recesję w cudzysłowie ma już za sobą. Inne gałęzie gospodarki, segmenty niekoniecznie, bo przypomnijmy, że tradycyjna gospodarka wychodziła z pandemii, z okresów, można powiedzieć, otwierania się gospodarek, potem problemów z łańcuchem dostaw, wysokiej inflacji, wojen pomiędzy i tak dalej. Ona tak naprawdę jest troszeczkę opóźniona w cyklu do tych branż nowoczesnych i tutaj można założyć, że to rok dwa tysiące dwudziesty czwarty może być trudniejszy, zwłaszcza w biznesach, które wymagają zewnętrznego finansowania, gdzie mamy wysokie cały czas koszt, cały czas koszt pieniądza, pomimo obniżającej się tutaj inflacji, więc branże innowacyjne są w dużo lepszym momentum, którego dawno nie było, bo mówimy o tej, tej części właśnie wydatków I T, które zostały mocno oczyszczone. Ten przysłowiowy tłuszczyk, który był zebrany po, po, po czasach, w czasach mocnej pandemii, on został bardzo mocno ograniczony i spółki same mówią, że dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent optymalizacji kosztowych, które były do zrobienia, one zostały wykonane. Więc tutaj wchodzimy z bardzo czystym, można powiedzieć, organizmem, patrząc na, na nowy biznes, który może przyjść.
Nie.
A co jest super istotne, to mamy dawno niewidziany nowy wektor wzrostu, nowy wektor rozwoju, który będzie dokładać, bizne-, można powiedzieć, do biznesu dotychczasowego, czy do, do, do tych dotychczasowych megatrendów, które są tutaj jakby widoczne, to ten wektor z tytułu sztucznej inteligencji, która bardzo mocno się rozpycha.
Mhm.
Większość rynku jeszcze nie rozumie skali, która no, można być, być, będzie efektem tego, co się dzieje wokół sztucznej inteligencji. Adopcja tutaj tych rozwiązań jest, można powiedzieć, rekordowa w, w historycznym ujęciu, bo jak sobie wspomnimy nawet rewolucje pecetowe, internetowe, smartfonowe i tak dalej, i tak dalej, to ona była dużo bardziej stopniowa. Tutaj mamy bardzo szybką adopcję, praktycznie pionową i można powiedzieć psychologia ludzka inwestycyjna, bo trudność z założeniem, można powiedzieć, takiego wysokiego i takiego szybkiego wzrostu, bo nigdy tak do tej pory nie było, co stanowi dobre, można powiedzieć, po raz kolejny wejście dla tego, dla pozytywnych niespodzianek, które mogą z tego tytułu wynosić.
Mhm.
Więc summa summarum w branżach I T, czy to software'owych, czy też szczególnie i, i, i hardware'owych także, mamy do czynienia z bardzo pozytywnymi nożycami. Pierwsza rzecz to koszty, które można powiedzieć zjechały już do poziomu takiego, można powiedzieć, które jakby już no, niewiele tam jest w stanie są, jest sektor uciąć. Druga sprawa, no to właśnie to przyspieszenie wynikające właśnie z tradycyjnego biznesu i jeszcze z tego wektora sztucznej inteligencji, więc bardzo, bardzo pozytywne momentum, którego przez wiele lat tak naprawdę nie widzieliśmy i to stanowi super, super ciekawy punkt wyjścia na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Mhm. Z drugiej strony wiemy, że rynki działają jak wahadło. Od totalnego przewartościowania do skrajnego niedowartościowania. No i dobrze, żebyśmy byli przynajmniej w tej połówce tego niedowartościowania. Z tego, co, co mówisz, tak rozumiem, że trochę w tym segmencie tak jesteśmy, że to wahadło przechyliło się na tą stronę dobrą dla kupujących.
Tak, bo mm, tak naprawdę przypo-, pamiętajmy o tym, że ostatnie dwa lata ponad to była, można powiedzieć, szeroko pojęta ucieczka do bezpieczeństwa wśród inwestorów. Inwestorzy byli tak poturbowani wydarzeniami, które bardzo ciężko było, e, przewidzieć. Pandemia, trudne wychodzenie z pandemii, otwieranie właśnie gospodarek, wojny, inflacja, podwyższanie stóp, jakby to był po prostu ultra, mm, taki, można powiedzieć, trudny do przewidzenia okres, który trwał już, trwał już kilka lat i to powodowało to, że inwestorzy uciekali do, można powiedzieć, tych bezpiecznych segmentów, nawet w ramach technologii, bo spójrzmy, że tak naprawdę przez ostatnie półtora roku czy dwa, e, najmocniejszymi spółkami w technologii były te największe, prawda?
Tak.
Więc to też był symptomem, że w ramach nawet takiego sektora ludzie uciekają do, do takich najmniej, można powiedzieć, zmiennych rzeczy.
Mhm.
To się zaczyna zmieniać. Delta, y, można powiedzieć, momentum biznesowego oczywiście jest większa w, w spółkach średnich, w spółkach mniejszych. Delta, y, tego, co się stało na mnożnikach, czyli kompresji mnożnika z tytułu pionowego wzrostu rentowności obligacji. W tym momencie zaczynamy, można powiedzieć, znowu widać, widzieć, obserwować taką odwrotną tendencję, tak? Czyli
Ba-, bardzo fajną rzecz poruszyłeś, bo od razu mi się przy-, przypomniała jakby historia też i naszej, naszej znajomości poniekąd. No w tej chwili to top tam trzy, top pięć, top siedem na rynku w Stanach faktycznie rośnie i mm, daje ten obraz rynku bardzo wzrostowego, rynku bijącego rekordy, podczas gdy wiele spółek jest wycenianych słabo. Nawiązuję do historii naszej znajomości, bo pamiętam, że pierwszy raz w Google sprawdziłem, co to jest Netflix po spotkaniu z tobą. No to ty i, i wasz zespół byliście prekursorem nie tylko odkrycia Netflixa w ramach funduszy inwestycyjnych inwestujących w Polsce, czy na Polsk-, na, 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 w ramach, w ramach polskich funduszy, ale za granicą.
Bo dużo więcej takich przykładów było. Spółek, które odkryliśmy dzięki wam. Później się tych spółek pozbywaliście w bardzo dobrych momentach, wtedy jak już społeczeństwo wiedziało, już było zainwestowane, wyszukaliście nowych, ciekawych tematów. Co dziś widzisz ciekawego na rynku? Jakie sektory, jakie segmenty, a może nawet pokusisz się o jakąś spółkę, która jest takim Netflixem chociażby, ale no lata, lata temu. Czy tu masz jakieś takie ciekawe przemyślenia?
Mhm. My się niedawno zastanawialiśmy, właśnie po tych kilku latach takiego zygzaka, tak powiedzmy takiego trudnego okresu zewsząd dla, dla rynków, gdzie było mnóstwo niespodzianek, mnóstwo takiego trudnego otoczenia. Zastanawialiśmy się, czy jest, można powiedzieć taka w cudzysłowie, duża bazuka rynkowa, która jest w stanie pchnąć indeksy całe na dłużej niż tylko odbicie cykliczne w stosunku do tego, co wydarzało się w, w poprzednich jakby miesiącach.
Czyli moment, który jakby trochę zmienia rzeczywistość, tak?
Tak, dokładnie. Coś, co jest jakby tektonicznie po prostu przesuwa rynek na kolejny trend, który może trwać tak jak historycznie pięć lat, siedem lat wzrost, rynku wzrostowego i mm, próbując jakby szukaj, szukać takich, takich momentów, to mm, wielokrotnie wiedzieliśmy, że była z tym związana jakaś, można powiedzieć, taka bardziej strukturalna rewolucja. I rewolucja, która nie tylko wpływała na dany segment czy sektor, ale tak naprawdę ciągnęła wszystkie gałęzie gospodarki. Był, wiele było rewolucji technologicznych, tak jak wspominaliśmy, czy tele, elektryczność, telefon, telewizja, pecety, internet, smartfony i tak dalej, i tak dalej.
Jak to łatwo się tą przeszłość wymienia, prawda?
Tak.
A przyszłość?
I, i, i jest tak rzeczywiście, że każda z tych rewolucji no, dała, można powiedzieć, paliwo do tego, żeby że mieliśmy faktycznie takie trendy siedmioletnie, ośmioletnie i one przesuwały nas bardzo wysoko w stosunku do tego momentu początku trendu.
Mhm. Tak.
I teraz zastanawiając się i tak uczciwie patrząc, co może być tą jakby tym, tym nowym, takim można powiedzieć, motorem, no to jedynym kandydatem takim, który ma, na, ma, ma odpowiednią wielkość i szerokość i, i sprawczość, można powiedzieć, na, na, dla światowej gospodarki, jest sztuczna inteligencja, która jest...
To zobacz, Michał, bo to hasłowo brzmi tak, że, że my już jesteśmy osłuchani z tym, ale w praktyce, w poszczególnych biznesach, no to nie do końca wiadomo, co to znaczy.
Tak. W praktyce jeszcze nie ruszyliśmy. W praktyce jeszcze nie ruszyliśmy. Niedawno rozmawiałem z człowiekiem, który Accenture, czyli firmie, która wprowadza nowe rozwiązania I T w segmencie jakby enterprise.
On tak naprawdę powiedział, że to, co do tej pory jakby zostało już napisane sporo i omówione, my jeszcze nawet nie zobaczyliśmy, nie zobaczyliśmy fazy preprodukcji. To, co wszystko do tej pory zostało wykonane w szerokich, można powiedzieć, segmencie enterprise na świecie, to jest dopiero faza testowania. Więc to jest po prostu mi-, minimalny ułamek.
Trochę macamy segmenty rynku, gdzie w ogóle może mieć to zastosowanie i jakie.
Tak. Tak, gdzie może być zastosowanie i te procesy wejścia w produkcję, one będą trwały co najmniej dwanaście miesięcy, dwadzieścia cztery miesiące, więc jesteśmy tak naprawdę na początku po prostu takiego, e, dopiero pierwszego jakby dzióbka, można powiedzieć, wychylenia z, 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 z poziomu neutralnego.
Mhm.
E, I teraz co musi się stać, żeby faktycznie A I było tym nowym, e, nowym trendem, który pociągnie cały, cały rynek? On musi być aplikowalny w szerokiej, można powiedzieć, gospodarce i we wszystkich branżach. Oczywiście teraz mamy taki okres, gdzie papierkiem lakmusowym, takim pierwszym testerem są te branże technologiczne, innowacyjne, które oczywiście, że tak.
No to jest najbardziej intuicyjne, że to jest takie przełożenie.
I one pokazują to i te pierwsze sygnały, które widzimy, takich toolów chociażby, czy, czy, czy Facebook, czy, czy Microsoft pokazują, że te uzyski przychodowe, synergie przychodowe, synergie kosztowe, efektywnościowe są bardzo duże. One idą w, w kilka razy tak naprawdę tego, co, co można zrobić szybciej, więcej, taniej. I one dają, można powiedzieć, decyzyjność, ważną decyzyjność zarządom firm z pozostałych sektorów gospodarki, że jeżeli tak duże są uzyski w branżach innowacyjnych, to spróbujmy też wykorzystać te moce, które daje nam A I w wyciąganiu, można powiedzieć, synergii w naszych branżach, w obniżaniu kosztów, w, w konwersji przychodowej klientów, czy to są banki, czy to są spółki konsumenckie, czy to są spółki przemysłowe.
Mhm.
Zastosowań jest mnóstwo.
Mhm.
Sam J P Morgan mówi, że pracuje nad trzystoma case'ami w ramach banku, gdzie A I jest w stanie po prostu wygenerować ogromne miliardowe oszczędności.
Mhm.
Mamy wiele spółek przemysłowych, gdzie jesteśmy w stanie obniżyć koszty produkcji, logistyki o kilkadziesiąt procent z tytułu wykorzystania A I, więc tych use case'ów jest bardzo dużo. Jesteśmy na samym początku, bo tak jak powiedziałem, to jest faza testów. Jest jeszcze bardzo ciekawy taki nowy, można powiedzieć, nowy zupełnie jakby segment, który też pokazuje, jak dużą potencjalnie siłą, jak dużą um, taką kulą śnieżną może być A I, a mianowicie rządy. Co ciekawe, już ponad siedemdziesiąt kilka krajów zobligowało się i rozmawia chociażby z, z zarządem Nvidii, że chce stworzyć narodowe A I Data Center i wykorzystywać sztuczną inteligencję do pracy nad danymi dotyczących obywateli, funkcjonowania państwa, usprawnienia pewnych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Więc siedemdziesiąt krajów już chce zrobić tak zwane narodowe A I data centers i no, konkurować też w jakimś sensie po prostu z innymi krajami, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi po prostu efektywność działania i, i, i konkurencyjność.
Mhm.
Więc y, tych m, takich, można powiedzieć, gałęzi jest już bardzo dużo. Jesteśmy na bardzo wczesnej fazie, a co ciekawe, narracja rynkowa, mediowa, tak jak wspomniałeś, jest już taka, że a, troszeczkę ludzie się zmęczyli, jest takie powątpiewanie, czy, czy przypadkiem jest to, jest to rzeczywiście jakiś taki no, poważny trend i potrzeba biznesowa, czy to raczej jest jakaś moda i jakaś, można powiedzieć, bardzo dużo porównań, prawda, z bańką internetową jest mediowych, co jest jakby zupełnie jakby absurdalne, bo wtedy mieliśmy, można powiedzieć, wyobrażenie tego, co może dać nam internet, natomiast teraz jesteśmy już w czasie, gdzie idą ogromne, ogromne ilości inwestycji i, i środków na, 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 na tą architekturę, która jest potrzebna tu i teraz.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Pewnie pierwsze takie spojrzenie ym, inwestorów no, na całym świecie, takich, którzy nie wchodzą bardzo mocno w, w ten świat i nie, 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 nie patrzą z dużą perspektywą, to jest utożsamianie A I ze wzrostem kursów Nvidii na przykład. Nie? No i w tej perspektywie można przyznać, że wycena Nvidii czy te mnożniki są wysokie, no ale ty mówisz o dużo szerszym zastosowaniu i pewnie tu jest największe wyzwanie i też dla ciebie jako zarządzającego funduszem, jako dla osoby, która raczej była zawsze w awangardzie, była pierwsza, wyszukiwała fajne, ciekawe tematy, żeby zlokalizować te inwestycje, te tematy, te sektory, które dadzą zarobić no, najwięcej, czy pokonają z łatwością benchmark. Jak patrzę na kartę funduszu ostatnią, to tamten sektor I T jest mocno zdominowany, bo to ponad osiemdziesiąt procent inwestycji jest w sektorze I T. Czy ze względu na to, co powiedziałeś, na te zastosowania też bardzo szerokie sztucznej inteligencji, będziesz chciał w przyszłości w jakiś sposób zmieniać ten układ portfela, czy nie? Czy raczej uważasz, że to, to, to ten sektor I T to i tak będzie beneficjentem największym? To tak jak można by tą pewnie gorączkę złota troszeczkę przywołać, nie? Większy biznes na kilofach niż na złocie.
Tak.
Czy tu jesteśmy gdzieś w takich...
Tu jest kilka trendów, które można powiedzieć już w tym momencie działają i, i one mm, rozwijają się w sposób jakby równoległy. Pierwsza rzecz to jest oczywiście ta infrastruktura, o której wspomniałem, czyli kilofy i też rzeczona Nvidia, która można powiedzieć została takim no, papierkiem lakmusowym tego, tego całego trendu, ale tutaj też jest ciekawie, bo mm, rynek w tym momencie, jakby właśnie to, co, to, co wspomniałeś, może, że tam już powiedzmy te mnożniki są wysokie i tak dalej. Natomiast jeżeli się przyłoży ile faktycznie nowego biznesu spółka dostaje i jest w stanie dostać w najbliższych latach, no to na prognozach na przyszły rok w tym momencie, takich, które można powiedzieć są troszeczkę bardziej odważne, no ta spółka jest notowana poniżej dwudziestu razy zyski. Tak? To jeżeli mamy firmę, która rozwija się kilkadziesiąt procent w skali roku i ma wycenę poniżej dwudziestu razy zyski, podczas gdy jesteśmy sobie w stanie znaleźć firmy, które można powiedzieć są w fazie stagnacji albo robią no, bardzo podstawowe rzeczy, na przykład konsumenckie, spożywcze, mają trzydzieści P E w tym momencie wycenę, no to ta wycena już wcale nie jest taka droga. To jest pierwsza rzecz. Wokół oczywiście <clears throat> architektury, infrastruktury, tych narzędzi, które jakby rozumiemy, jest, jest oczywiście wiele firm, które, które tutaj będą naprawdę bardzo, można powiedzieć, łatwy sposób, można sobie wyobrazić, ogromnymi beneficjentami. Są też oczywiście te narzędzia software'owe, które są potem konieczne, bo jeżeli wy, można powiedzieć, produkujemy te, te, te modele A I i tak dalej, one mają funkcjonować, wisieć w chmurze, to one muszą być odpowiednio zabezpieczane, muszą być odpowiednio monitorowane i tak dalej, i tak dalej. Muszą korzystać z narzędzi do baz danych, które no, będą nieodzowną częścią tego, tych, tych modeli, które są o wiele bardziej danożerne, konsumożerne, o wiele bardziej prądożerne, więc dużo rzeczy po prostu wokół tego łańcucha jest konieczne, żeby to funkcjonowało dobrze. I, i, um, więc masę firm, które dostarczają infrastrukturę twardą, ale też tą infrastrukturę software'ową, będą to zwycięzcy wokół tego rynku sztucznej inteligencji. Innym elementem, którym można powiedzieć tymi zwycięzcami z pozostałych gałęzi gospodarki powinny być firmy, które siedzą, można powiedzieć w cudzysłowie, na ogromnych setach danych, tak, swoich klientów, procesów działania i tak dalej, gdzie no tam wykorzystanie tych, można powiedzieć, możliwości sztucznej inteligencji no powoduje to, że są, no, można powiedzieć, ogromne synergie do, do, do złapania, to już nie mówimy nawet o nisko wiszących owocach, ale tych, które po prostu leżą na, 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 na ziemi, wystarczy je podnieść, tak? I tutaj zadecyduje oczy-, oczywiście inercyjność decyzyjna w tych firmach, tak? Czy, czy właśnie zarządy będą w stanie i będą chciały szybko wykorzystać właśnie te, te dostępne narzędzia, żeby uciec konkurencji i, i tutaj pole do na przykład wzrostu marż w wielu firmach, co mogłoby być ogromnym katalizatorem dla oczekiwań dotyczących E P S-ów, dla nawet całych indeksów jest, jest, jest bardzo duże.
Mhm.
Więc tutaj w tych segmentach widzimy zwycięzców zarówno po stronie dostarczycieli narzędzi hardware'owych i software'owych, ale też firm, które właśnie siedzą na ogromnych ilościach danych i są na tyle innowacyjne, że są w stanie po prostu z nich skorzystać. Więc tutaj no, możemy spokojnie sobie wyobrazić szereg i grupę firm, które będą w stanie się rozwijać na tym etapie po kilkadziesiąt procent w skali roku. O tym, jak szybko ten rynek, można powiedzieć, zmienia nawet wyobrażenia ludzi, którzy są tam bardzo blisko branży, od kuchni. Weźmy ostatni event produktowy firmy A M D, też produkującej chipy i alternatywne rozwiązania konkurujące z Nvidią.
Mhm.
W sierpniu, podczas ostatniego eventu, pokazali prognozy dotyczące jakby rynku A I, jeżeli chodzi o wartość rynku do zdobycia na poziomie stu pięćdziesięciu miliardów dolarów w sierpniu. Teraz, kilka dni temu w grudniu, ta kwota została podniesiona ze stu pięćdziesięciu miliardów dolarów do czterystu. Ogromny wzrost zaledwie kilka miesięcy pokazuje, jak te wszystkie, można powiedzieć, leje popytowe ze strony oczywiście dużych graczy chmurowych, jak Amazon, Microsoft, Meta. Potem mamy ten segment Enterprise, czyli ogromnych firm takich jak J P Morgan, I T P, I T D, które starają się wykorzystać to na własne potrzeby.
Mhm.
Mamy te rządowe, można powiedzieć, A I Data Centers, gdzie z ciekawostek też w ostatnim kwartale w Nvidii spory procent przychodów stanowił Singapur. Wszyscy zastanawiali się, co to jest jaki taki Singapur. Dlatego właśnie, że Singapur jako jeden z takich, można powiedzieć, no, bardziej innowacyjnych krajów inwestujących w nową technologię, mocno okupuje się właśnie i stara się zbudować właśnie ten rządowy program i rządowy właśnie ogromne centra danych wokół A I. Więc no, tutaj ta historia, mam wrażenie, się dopiero zaczyna i istnieją bardzo duże, fajne przesłanki ku temu, żeby ona rzeczywiście no, spełniła te wymagania tej nowej rewolucji, która pchnie nie tylko sektor technologiczny, ale też, ale też szeroko pomoże całym gospodarkom i, i, i całym indeksom na świecie.
Dziękuję, Michał. To chyba świetne, świetne podsumowanie, to ostatnie zdanie i naszej rozmowy. Dziękuję Ci za taki bardzo ciekawy punkt widzenia i bardzo nastawienie takie optymistyczne do, mm, do rozwoju biznesu, czy też do impulsu, którego ciągle rynek szuka. Już gdzie do, wydawało się, że dochodzimy do jakiejś tam ściany, wycen.
O tym impulsie, wiesz co, to jest bardzo ważne, to już czy, czysto z psychologii, bo dużo się mówi o, o, o rynku i o takich, e, można powiedzieć, czynnikach takich twardych, natomiast jak i na rynku, tak i w gospodarce też na, na końcu stoją za tym wszystkim, wszystkim ludzie.
Z... Mhm.
I pamiętamy koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego i początek, kiedy wszyscy się bali bardzo wysokiej inflacji, wszyscy szukali oszczędności i ci decydenci w zarządach tak naprawdę no, musieli się pochwalić oszczędnościami kosztów, wszystkie projekty innowacyjne było na zasadzie to zobaczymy, na razie pauza. I to wytwarza otoczenie recesyjne. Teraz sztuczna inteligencja i ten sukces, który został już na kilku frontach pokazany, daje tą potrzebną, można powiedzieć, zmianę polegającą na tym, że zarządy znowu mają, można powiedzieć, zielone światło, żeby inwestować, rozwijać.
nowe gałęzie, które do tej pory były niedostępne, więc to też daje no, taki, można powiedzieć, wiatr.
Świetny impuls, tak, tak, do wzrostu.
Tak, świetny impuls i, i to jest potrzebne. To jest potrzebne. Takie zielone światło dla decydentów, żeby mogli no, pchać, można powiedzieć, ten wózek dalej i szybciej.
Jest. Odnoszę, drodzy Państwo, też wrażenie, że technologia powoli zaczyna zastępować te takie stare surowce. Nie? Czyli mówiliśmy o węglu, mówiliśmy o ropie naftowej, czymś, co napędzało świat, napędzało gospodarki, czymś, co było takim krwiobiegiem do rozwoju wielu spółek. Teraz można by się pokusić o takie stwierdzenie, o taką tezę, że to technologia jest takim surowcem naszych czasów. Jeżeli byłoby to twierdzenie prawdziwe, to znaczy też, że stoimy u podnóża wielkiej, nowej rewolucji, rewolucji, która w przeszłości, czy innych rewolucjach, które w przeszłości, no były generatorem ogromnych wzrostów. Także moment, w którym się potencjalnie można by wydawać, że jesteśmy gdzieś przy suficie, gdzie jest drogo, nagle wskakujemy na wyższe piętro, no i mamy nieograniczoną przestrzeń do wzrostów, do czego wszyscy sobie życzymy i
To jak wspomniałeś jeszcze, to tylko już taka anegdota na koniec, a propos tego, że technologia jest jakby tym nowym, można powiedzieć, surowcem, to taka ciekawostka z ostatnich miesięcy, to też było takie symptomatyczne, że pewna z firm, która um, odpowiada, można powiedzieć, za wdrażanie właśnie technologii związanej ze sztuczną inteligencją, zwiększała, można powiedzieć, finansowanie i jako zabezpieczenie finansowania, czy zabezpieczenie wzięcia kredytu pod rozwój, gdzie wiemy, jakby do tej pory zazwyczaj aktywa twarde były uznawane jako zabezpieczenie.
mhm.
Zabezpieczeniem była wartość, można powiedzieć, czy ilość tych kart G P U, które są potrzebne do, do właśnie funkcjonowania, można powiedzieć, w sztucznej inteligencji, więc jakby po raz pierwszy zostało to użyte jako zabezpieczenie do, do, do pozyskania świeżego kapitału, więc w pewien sposób już to się właśnie dzieje, to co o czym wspomniałeś.
nie, nie raz w inwestycjach już przebijaliśmy sufit, no i oby byśmy byli też na początku tej takiej też ciekawej, ciekawej życiowo, można powiedzieć, ciekawego życiowo momentu, nie tylko inwestycyjnego, i obyśmy wszyscy umieli na tym zarobić. Życzę tego i nam, i Państwu. Dziękuję bardzo, Michał, za to spotkanie.
Dziękuję serdecznie. Ostatnie zdanie, może to takie, że z takim się przypomniało, że um, takie powiedzenie, że e, niedźwiedzie zazwyczaj brzmią e, mądrze i inteligentnie, ale to byki potem e, zarabiają pieniądze. Miejmy nadzieję, że tak będzie.
Żebyśmy byli bykami.
Tak jest.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.